Z jednej strony jeden z najmniejszych krajów Europy, z drugiej najbardziej zaludniony. Co pcha takie masy ludzi do mieszkania w kraju, którego 1/4 leży w depresji, czyli poniżej poziomu morza, a znaczna jego część wykorzystywana jest w celach uprawnych?
Riding low and flying high, we can reach the morning light. Come on, baby, you should take my hand. I got bottles, I got booze, roll the dice, you'll never lose. Come on, baby, you should take my hand. Riding low and flying high, we can reach the morning light. Come on, baby, you
Kanały pierwotnie pełniły role obronne, kanalizacyjne oraz przyczyniały się do transportu dóbr.
Come on, baby, you should take my hand.
To przy nich powstały najpiękniejsze domy kupieckie. Dostęp do kanałów zapewniał prosperitę, ale też wiązał się z wyrzeczeniami. Wysokie ceny powierzchni użytkowych wymuszały budowanie bardzo wąskich klatek schodowych i klaustrofobicznych pokoi. Do tego stopnia, że większość domów zaopatrzona jest w hak na szczycie budowli, którym to do dzisiejszego dnia wciąga się przez okna meble podczas przeprowadzek. To, co kusi miliony do odwiedzin Niderlandów, czyli
Come on, baby, you should take my hand.
sery. Edam, Gouda, Mimolette, Old Amsterdam.
Come on, baby, you should take my hand.
No i rośliny. O roślinach nie sposób nie wspomnieć. Specyficzny zapach towarzyszyć nam będzie na każdym kroku. Palenie marihuany bowiem nie jest w Holandii penalizowane, dlatego też zobaczymy Holendrów robiących sobie przerwę na jointa podczas pracy, palących na ulicy, czy też przesiadujących przy skręcie w coffee shopach. Nie samą trawką Holender żyje. Warto wspomnieć o jednej z najciekawszych baniek spekulacyjnych w historii świata, która miała miejsce właśnie tu, w Holandii.
I got bottles, I got booze, Roll the dice, you'll never lose. Come on, baby, you should take my hand.
Pierwotnie tulipany przybyły z Imperium Osmańskiego w XVI wieku i odtąd zdobywały na popularności wśród arystokracji i klasy kupieckiej. Prześcigano się w pozyskiwaniu odmian o rozmaitych kolorach i kształtach. Popyt zdecydowanie przewyższał podaż, co spowodowało początek tulipomanii. Wartość kwiatów dochodziła do takich absurdów, że na szczycie bańki spekulacyjnej trzeba było zapłacić za cebulkę 1000 guldenów, przy czym średni dochód Holendra wynosił 150 guldenów rocznie. Dziś możemy podziwiać m.in. całe łąki tulipanów w ogrodach Keukenhoff podczas festiwalu tulipanów. Jest to o tyle niesamowite, że niegdyś za jedną cebulkę ludzie byli w stanie zapłacić równowartość dorobku swojego życia. Było tak w przypadku chociażby tulipana Semper Augustów. Cena 6000 guldenów, czyli 40 lat średniej pensji holenderskiej. W ogrodach Keukenhoff zobaczymy nie tylko tulipany. Żonkile, hiacynty, kwitnące wiśnie i śliwy to tylko kilka przykładów tego, no cóż, cudu ludzkiej ręki. Szacuje się, że 75% światowych cebulek kwiatowych produkowana jest właśnie tutaj w Holandii.
Oprócz kanałów, wiatraków oraz kontrowersyjnej dzielnicy czerwonych świateł, nie sposób nie wspomnieć również o rowerze. Tu nikogo nie interesuje, jaki masz samochód. Na 16 milionów Holendrów przypada aż 18 milionów rowerów. Oczywiście to bardzo wąski wycinek tego, co możemy zobaczyć w Holandii. Jak można nazwać kraj, którego narodową potrawą jest narodowa potrawa dawnej holenderskiej kolonii, Indonezji, a danie to nasi goreng. Albo chociażby fakt, że Mikołaj nie przyjeżdża tutaj na saniach z reniferami, a na parostatku z trzema czarnymi Piotrami. I do tego nie w grudniu, a w listopadzie. Zapraszamy już wkrótce. Dowiecie się z nami wielu interesujących historii.
I got bottles, I got booze. Roll the dice, you'll never lose. Come on, baby, you should take my hand.